Jeśli widzimy się w tym filmie, to znaczy, że kupiliście już oczyszczacz Warmtec A P trzysta pięćdziesiąt W plus albo chcecie upewnić się, że Wasz przyszły zakup jest dla Was najlepszym wyborem. Dziś opowiem między innymi o uruchomieniu urządzenia po raz pierwszy, łączenia za pomocą Wi-Fi, obsłudze pilota i wielu innych aspektach korzystania z oczyszczacza. Zapraszam. Zdjęcie obudowy oczyszczacza odsłania przed nami komplet zapakowanych filtrów powietrza. W takiej formie producent stara się zadbać o higieniczne podejście do najważniejszego akcesorium oczyszczacza. Po usunięciu folii ochronnej wystarczy już tylko umieścić filtry w odpowiedniej kolejności i zamknąć obudowę. Pamiętajmy, że filtry są elementami zestawu, których ze względu na bezpieczeństwo nie można zwracać. I tu chcę zwrócić Twoją uwagę na dokładność, z jaką musi być ona domknięta. Urządzenie dzięki swoim zabezpieczeniom wymaga, aby ta czynność była wykonana z dużą dokładnością. W innym przypadku oczyszczacz po prostu się nie uruchomi. Po włączeniu oczyszczacz uruchomi tryb autokalibracji, który będzie odliczał dziewięćdziesiąt sekund. Ma to na celu sprawdzenie jakości powietrza w pomieszczeniu. Podczas uruchamiania oczyszczacza przydatny może być pilot zdalnego sterowania, z którego przed użytkowaniem należy wyjąć plastik zabezpieczający baterię. Pilot umożliwi nam kontrolę nad wszystkimi funkcjami i tylko dzięki niemu będziemy mieli możliwość restartowania czujnika zużycia filtrów. Sterowanie oczyszczaczem może też odbywać się z poziomu panelu sterowania. Pokazuje on także wszystkie włączone w danym momencie funkcje i powiadomienia, na przykład o konieczności wymiany filtrów. Oczyszczacz posiada lampę U V C o mocy sześciu watów, którą możemy włączyć zarówno z panelu sterowania, jak i z pilota. Czas trwania sesji po włączeniu lampy U V C to dwie godziny. Dlatego jeśli zależy nam, aby funkcja była uruchomiona, musimy co dwie godziny ją włączać. Oczyszczacz łączy się z siecią Wi-Fi, a sama łączność musi odbywać się w częstotliwości dwa i cztery dziesiąte gigaherca. Urządzenie łączymy dzięki aplikacji Tuya Smart, która pracuje na systemach operacyjnych iOS i Android. Sam interfejs jest przejrzysty i intuicyjny. Aby połączyć urządzenie, należy jednocześnie przytrzymać dwa przyciski na panelu sterowania I O N i U V. Domyślnie urządzenie ustawione jest w trybie E Z Mode, a dioda pokazująca gotowość połączenia Wi-Fi zacznie szybko mrugać.
Oznacza to, że oczyszczacz jest gotowy do sparowania z aplikacją. W takim razie przejdźmy do aplikacji Tuya Smart. W prawym górnym rogu klikamy na znak plusa, aby dodać urządzenie. Następnie z zakładki Małe urządzenia wybieramy oczyszczacze Wi-Fi i przechodzimy dalej. Wybieramy dostęp do sieci Wi-Fi, wpisujemy hasło i klikamy dalej. Aplikacja zada nam pytanie o gotowości urządzenia. Potwierdzamy. Ukaże nam się proces parowania z oczyszczaczem. Po udanym połączeniu aplikacja powiadomi nas o sukcesie. Na ekranie znajdziemy wszystkie interesujące nas informacje, takie jak wybrany przez nas tryb pracy czy stężenie pyłów P M dwa i pół. U dołu ekranu znajdziemy przycisk włączania i wyłączania urządzenia. Następnie, wybierając zakładkę Mode, aplikacja rozwinie pasek z dostępnymi trybami pracy, takimi jak tryb manualny, automatyczny czy tryb sleep. Możemy także dostosować prędkość przepływu powietrza. Są tu dostępne cztery prędkości. Wybieramy dla nas odpowiedni, chyba że oczyszczacz pracuje w trybie auto lub sleep, wtedy dobiera prędkość sam i nie powinniśmy jej zmieniać, bo automatycznie przechodzimy do trybu manualnego, dezaktywując wybrany przez nas tryb pracy. Interfejs pozwala nam także na uruchomienie dodatkowych funkcji oczyszczacza. Aby to zrobić, wybieramy zakładkę Function. Ukażą nam się funkcje dodatkowe, które uruchamiamy, przesuwając znajdujące się tam paski, tak aby zmieniły swój kolor na zielony. Funkcja jest wtedy aktywna. Wyłączamy ją analogicznie, wygaszając pasek. Aplikacja informuje nas także o zużyciu filtra. W naszym przypadku jest to dwa procent. Na koniec możemy ustawić timer i wybrać odpowiedni dla nas zakres pracy oczyszczacza. Obsługę i sterowanie mamy za sobą. Przejdźmy teraz do tak samo ważnej kwestii, jaką jest pielęgnacja urządzenia oraz wymiana filtrów. Producent zaleca, aby raz na jakiś czas przecierać urządzenie z zewnątrz wilgotną ściereczką z detergentem. Oczywiście do tej czynności urządzenie musi być wyłączone. Jeśli chodzi o wymianę filtrów, producent zaleca ją co najmniej dwa razy w roku przed sezonem grzewczym i okresem pylenia roślin. Jednak samodzielna kontrola filtrów będzie najlepszym rozwiązaniem. Urządzenia pracują w różnych warunkach oraz z różną częstotliwością, co powoduje, że ich stan będzie wyglądał inaczej. Oprócz tego do prawidłowej pracy oczyszczacza nie możemy zapomnieć o dokładnym czyszczeniu czujnika zanieczyszczeń. Dobrym rozwiązaniem będzie użycie patyczka do uszu lub wacika kosmetycznego. A dla osób, które korzystają w urządzeniu z nawilżacza, ważna wskazówka. Jeśli nie jest on używany przez okres kilku dni, pamiętaj o wylaniu wody ze zbiornika. Dzięki temu zapobiegniesz rozwojowi grzybów czy glonów w nawilżaczu.
Podczas aktywnego i częstego użytkowania oczyszczacza może dojść do sytuacji, kiedy będzie potrzebna wymiana znajdującej się w nim lampy U V C ze względu na jej zużycie. I właśnie pokażę Ci, jak to zrobić. Wykonujemy obrót lampy o dziewięćdziesiąt stopni. Następnie wyjmujemy ją i zastępujemy nową, analogicznie dokręcając w przeciwnym kierunku. Pamiętaj, aby wymienić lampę U V w rękawiczkach. Zapobiegnie to zatłuszczeniu, co przekłada się na wydajność i żywotność lampy. To tyle ode mnie. Dziękuję Ci za uwagę. Mam nadzieję, że ten film wyjaśnił Ci, jak prosta jest obsługa oczyszczacza Warmtec A P trzysta pięćdziesiąt W plus i znalazłeś tu wszystkie niezbędne informacje, które pozwolą Ci na uruchomienie i użytkowanie urządzenia. Pamiętajcie, że udzielone wskazówki dotyczą produktu, który prezentuje się w takiej formie na dzień dzisiejszy. Od czasu do czasu producent udoskonala swoje urządzenia, ale nie musisz się tym martwić, bo o wszelkich zmianach poinformujemy Cię w opisie filmu.